Teraz drzwi do Ola TV. A czemu tutaj? Moi drodzy za mną piękna wycieczka niemieckich ludzi emerytów. Zapraszamy. Na co nie patrzą? A nie, się objawił. Boże, uży widzę. Ja nie widzę. Ja widzę. Później widzę w tym tęczu Ty klaun, Idziemy do Clowna? Tam jest taki wielki kukasz kukasz na jest taki wielki klaun i Brodacz. Klaun i Brodacz. Brodacz? Bóđ? Tam z tyłu, za nami. Chodźmy To's szybko, chodźmy. Do klauna idziemy. szybko, szybko. czym jest absurd? Absurd jest to e, sytuacja na co dzień sp... YLOT TV. YLOTV. <śmierat się my healthy> <śmieraty> Tak, że się nie da nadmuchać. dmucha. No, no bo to miał być ja podzięki. To... Sącąc... Wszedłem! Weszłem! Wszedłem! Weszłem! Wszedłem! Sie ma YOLO TV! YOLO TV! Nagrywanie! Kurwa! Czym się bawisz? Co aparatnie się bawisz? Halo Lady Red Is dancing for me Lady Red Moje do tak ręce, że jest bieram Kurna kisel Oszukajna Oszukali Nie nas. kurwa razy? Nie wiem gdzie No to wracajmy idziemy idźmy tam na ten wąwus Źle idziemy, słuchajcie, nie, wracamy, idziemy na bąbus. No pierdolisz głupoty. Mogę nagrać Natalii tyłek na Yolo TV. Na Instagrama. Na Yolo TV nagram. Dobrze do tyłu Natalii. Słuchajcie, stop, tutaj jest zagadka.

Musimy ja ją rozwiązać. Musimy dopasować elementy żółty do niebieskiego i czerwony do zielonego. Tak? Co tam sądzisz? Nie ma nic zabawnego. W tym momencie dodaj świerszcze. Nie wiem gdzie jesteś. Możemy iść tam. O, kamienie! Ja. To są magiczne kamienie. Ciekawe jak magiczne. To znaczy usiąść to na nich. Patrzysz, na magię. Mam magię. Ja wiem na czym laski mogą usiąść A i co, pożyć magię. Syn? A coś z tym? ławki w kamienie? Nie. A nie są fajne? Nie. No inne niż kurwa, ławka jest lepsza. Diablo nie grałeś A kurwa. Na gorącym... Na gorącym penisie. Nie dotykałeś kurwa diamentów? Na, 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 na well, miękkim kamieniu? Nie cefię, sobie. Nie dotykałeś kamieni w diablo. I <given> <given> się do przodu na bombus. Na bombę. Na bombie. Kręcę się. <given> <given> Jak debil. Dlaczego masz staty? Bo lubię. A gdzie jest to druga kamera? To jest Eliza. Co, Co nie, żartuję, to jest siostra Eliza. Tak? Tak. To jest siostra Elizy. Co nie te imion? Nie, bo to była Eliza, ale to była jej siostra.